Znajdujemy się w okolicach Mrągowa. Jesteśmy tutaj na okolicznych wzgórzach i rozpoczęliśmy badania wykopaliskowe. Otóż są to wyjątkowe badania. Wszyscy mówią o sensacyjnych odkryciach, a my rzeczywiście możemy takie pokazać. To są szkielety końskie. Jak wiemy, Prusowie, spadkobiercy Bałtów, mieli swoją mitologię, mieli swoje znaleziska, a my cofamy się trochę w czasie do mniej więcej czwartego, szóstego, siódmego wieku, czyli mniej więcej od roku czterysta pięćdziesiątego do siedemset pięćdziesiątego. W tym czasie nastąpił taki wielki rozkwit bałtyjskiej kultury i te obszary wokół Mrągowa były zasiedlane przez grupę olsztyńską, którą możemy znać innych cmentarzysk na terenie Mrągowa czy choćby gminy Mrągowo. My mamy całkowicie nowe znaleziska, nowe odkrycia i są to w pierwszej kolejności szkielety końskie, ale nie byle jakie. Wszystkie posiadają piękne ozdoby, które można utożsamiać z warsztatami akurat dla tej podgrupy kulturowej. W tych wcześniejszych okresach, w okresie tak zwanych wpływów rzymskich, czyli tam, kiedy na południu Rzymianie opanowywali okoliczne prowincje i przyjeżdżali tutaj po bursztyn, była kultura bogaczewska i rzeczywiście ten zwyczaj chowania koni też był e, znany. Natomiast już trochę później, kiedy właśnie te tereny zostały przejęte przez grupę olsztyńską, konie są bardzo rzadkie, ale też same cmentarzyska tylko dla tej grupy stanowią ewenement. Możemy policzyć się na palcach dwóch rąk i rzeczywiście najbliższe stanowisko z okolic Mrągowa, będące w gminie, to jest bardzo znane cmentarzysko w Kosewie, cmentarzysko w Tumianach, do tego, dla którego tutaj mamy bardzo, bardzo podobną, podobne znaleziska. I te konie posiadały przede wszystkim pełen rynsztunek, więc to były paradne konie, ale jednocześnie służyły raczej jako ofiary, czyli poświęcone były bóstwom bądź no, samemu zmarłemu. Zakładamy, że wojownikowi, ale nie tylko, może kupcowi, który rzeczywiście był bardzo związany ze swoim towarzyszem. Najpierw potrzebujemy je dokładnie doczyścić, oczyścić, żeby można było zobaczyć każdą kostkę, a także każde znalezisko. My jesteśmy, prowadzimy nowoczesną dokumentację i oprócz badań takich typowych dokumentacji fotograficznej wykonujemy też fotogrametrię, która pozwala stworzyć modele trzy D. Będziemy mogli potem tego konia zobaczyć z każdej strony i obrócić go i przyjrzeć się każdemu elementowi. Ponieważ mamy dużo znalezisk organicznych, czyli tych, które były wytworzone albo ze skóry, bądź z mm, różnych tkanin, to musimy je delikatnie pobrać do kolejnych badań, aby móc się dowiedzieć jak najwięcej o y, grupie olsztyńskiej i tych plemionach.